Jakie kolorowe! O, tam jedna skrzydełka ma. Dzień dobry, witajcie w długo oczekiwanym odcinku jakiegokolwiek filmu na moim kanale. Dzisiaj pragnę Was zaprosić na zwiedzanie jarmarku wrocławskiego. Co roku jest jarmark wrocławski. Tu mamy ulicę Świdnicką. I rozpoczniemy tutaj od głównej bramy wejściowej. Poczekajcie, żeby się nikt tutaj nie wyrżnął ze schodków. Tu jakaś kapela przygrywa. O, jesteśmy tu na słynnym przejściu podziemnym na Świdnickiej. Tak to wygląda. Tu są zapory betonowe dla bezpieczeństwa, żeby nikt w tłum nie wjechał. A tu mamy bramę powitalną, jarmark bożonarodzeniowy. Jeszcze brakuje 2025. Widzicie, tłumy, tłumy. Nie wziąłem dzisiaj ze sobą, żeby wypróbować mikrofonów nowych, żeby dźwięk nagrywany, to co mówię, był wyraźniejszy. Tu mamy, widzicie, kiełbaski. Przysmak dziadka na przykład był. Tutaj mamy serki góralskie, też kolejka. Nie trzeba do Zakopanego jechać. Tu mamy piękne bombki też. O, zobaczmy. Zobaczmy świecidełka. O, widzicie, nawet maszyna do pisania jest. Zróbmy co. Zobacz, jaka piękna maszyna do pisania za 70 zł.
I wchodzimy sobie w tłum. I jesteśmy na południowej stronie rynku. Tu zobaczcie, jaka ciżba. Miejsca stojące. Z zagrzańcem.
Tańczyłam.
A tu mamy Mikołaja wspinającego się na palmę. Zobaczcie. Ciekawe, czy kokosa zrzuci. Dajesz, dajesz do góry.
A Jadwigę to mi będą się
O! To żeby nie spadł. <laughs>
Szczepek był nasunięty bardzo głęboko.
A tu mamy bajkę o czerwonym kapturku.
Babciu, ty masz takie wielkie uszy. Żebym mogła cię lepiej słyszeć. A twoje oczy, one są takie duże. Po tym wydarzeniu król kazał spalić wszystkie wrzeciona w królestwie. Pomimo tego księżniczka w swoje 15. urodziny zobaczyła w izbie w wieży zamkowej starą kobietę siedzącą przy kołowrotku. Jej wrzeciono podskakiwało zabawnie w trakcie pracy. Zaciekawiona księżniczka wzięła wrzeciono do ręki i skaleczyła się. Naczelnik usiadł kilka minut. Bardzo złośliwy. Krawczyk wziął ścierkę, zamachnął się i zabił 7 much za jednym zamachem. Jeszcze pan na stopę Kopciuszka. Pantofelek pasował jak ulał. Wtedy książę rozpoznał piękną dziewczynę, z którą tańczył cały wieczór i wykrzyknął do niej głośno z radości. Ty jesteś moją prawdziwą narzeczoną. Szczęśliwa Pani Zima. Pewnego razu były sobie dwie siostry. Jedna była wesoła i pracowita, druga była zgryźliwa i leniwa. Pewnego dnia pracowita siostra siedziała przy studni i przędła.
Wycina, wycina, to pociecha dla człowieka jedyna, jedyna. Hej, no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hej, no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Już Maryja Jezuleńka powiła, powiła, stąd wesele i pociecha nam miła, nam miła. Hej, no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hej, no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Góry gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku. Józef z Panną asystują przy boku, przy boku. Hej, no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hej, no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem,
Śmiało, śmiało, jeżeli komuś zimno w ręce, a się podobało, to proszę chociaż pokrzykiwać. Na 17 to jest czas na to, żebyśmy trzykrotnie wypowiedzieli to magiczne hasło. Panie i panowie, to jest ten moment. Dzieciaki razem ze mną, wszyscy mieszkańcy Wrocławia razem ze mną. 3, 2, 1, start. Krasnale, krasnale. I ostatni raz. Krasnale, krasnale. Wielkie, wielkie brawa, moi drodzy. Przepiękne brawa. Czy Wrocław jest razem z nami? Czy Wrocław widzi tą choinkę? Podnieście proszę ręce wysoko, wasze telefony, pomachajcie nam tutaj do nas. Moi drodzy, ogłaszamy rozpoczęcie świąt już na dobre we Wrocławiu. Aniu, gdzie jesteś? Leo niechaj zaśpiewa nam tutaj. Chodźcie, będziemy wspólnie razem śpiewać.
Hej, widzę cię. Zapominasz o uśmiechu. A przecież święta to czas radości. Ciesz się tym. Jest pięknie, prawda? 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 No pewnie, że prawda.
Patrzcie, chałwy, chałwy. Przysmaki. Coś do jedzenia. Tu mamy fajną atrakcję, bo to jest taki tor przeszkód po prostu. Za 30 parę złotych. Duża kolejka.
Przechylać na lewo. Tu też mamy taki chodnik. Tu mamy już punkt wyjścia dla chętnych. Ale to coś się szybciej kręci niż poprzednio. Zobaczcie tam na górze kogucik. Zobaczcie te kurki. Tu mamy hazard od najmłodszych. Dla najmłodszych. Trzeba rzucić tymi trzema kulami. I jak coś traficie, to wtedy dostaniecie jakiegoś fanta.
Niedługa, nie krótka, lecz w sam raz. To jest taka jak nasza piękna choinka, 24 metry, moi drodzy, 120 tysięcy światełek, 3000 bombek. Warto zapamiętać, bo
A my idziemy do tych podświetlonych kabin. Tak, to nie jest ulica Czerwonych Latarni. Zabawa polega na tym, że płacicie minimum 5 zł za jedną grę.
Oj, przepraszam.
Tym zielonym przyciskiem trzymacie w odpowiednią ilość czasu, tak żeby nożyk utrafić tym nożykiem wysuwanym tam, o, żeby przeciął tą linkę, na której jest upragniony dla Was prezent. To jest jedna z nowości na tegorocznym jarmarku. My będziemy obserwować teraz zmagania wyszarpania jakiegoś puszystej maskotki. Tylko że tu nie zobaczymy, musimy się dobrze gdzieś ustawić. O, tu ktoś wyszarpał. O, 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 o. O, prawie mnie atakuje.
O, udało się. No, zobaczcie sobie chałwy różnego rodzaju. Kakaowe z figami. Pistacjowa, waniliowa.
Że dużo ludzi to bierze.
16 zł za 10 deko. Zobaczcie, zobaczcie, co tu jest. Jakieś gołąbki. One żywe są. O, tam w dali jaką ładną choinkę widać. Żeby taka była to główna choinka, a nie tylko w białych światełkach, to by było pięknie. Tu my mamy następnego budka z cytrynką. O, w takich pojemniczkach możemy się napić grzańca. A tam mamy właśnie pod tym łosiem, zaopatrzyć się możemy w grzańca wrocławskiego. O, słyszycie, jak łoś chrapie. Zajrzyjmy. O!
Mam dla was zagadkę. Jest przystojny, ma wypucowane poroże, idealną linię szczęki i puszystą do granic możliwości sierść. Czy wiecie, kto to taki? Ha, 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 no wiadomo, że ja, łoś Antek. <laughs>
I proszę, wystartowały nam kapsuły. No wyżej nie polecam, już to jest maksymalna wysokość, jak widzicie. One idą takim ruchem sinusoidalnym. O, widzicie, tutaj obniża się, ta się wznosi, tu się obniża i tak dalej. Bardzo to ładnie wygląda i to jest hicior. Oprócz tych miśków tam, których można sobie wypracować, no to jest hicior tego jarmarku, bo na poprzednich jarmarkach takiej atrakcji nie było. O. I taka przyjemność chyba 35 zł chyba od osoby dorosłej, jeśli dobrze pamiętam.
Oh, come on, stay. So lady, running down to the riptide, taking away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you sing that song. Now I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong. Żegnam was, już wiem, nie załatwię wszystkich pilnych spraw. Idę sam, właśnie tam, gdzie czekają mnie. Najgłośniej Wrocław! Dla przyjaciół kilku mam. O tak, dla nich zawsze śpiewam, dla nich gram. Jeszcze raz żegnam was. A ja mam nadzieję, że się spotkamy jeszcze nie raz z tej strony cieniu. Trzymajcie się. Dobrego jarmarku. Dzięki! Cieniula!
I tą nutą na koniec odcinka żegnam się z Wami. Do następnego odcinka. Do zobaczenia.